Cześć, mam na imię Michał i studiuję na Uniwersytecie WSB Merito. Jestem już na czwartym roku i studiuję na kierunku prawo. Od 2 lat pełnię funkcję przewodniczącego Prawniczego Koła Studentów Sapere Aude. Jest to możliwość i okazja do spotkania praktyków i teoretyków prawa, ale również daje mi to niesamowite narzędzie i pole do popisu do organizacji wielu wydarzeń. Najbardziej interesuje mnie prawo karne i administracyjne, ale od pewnego czasu skłaniam się ku przepisom dotyczącym RODO i AI Act. To jest niesamowite, jak prawo musi nadążać za rozwojem nowych technologii. Poza nauką lubię próbować nowych rzeczy. Dzięki zajęciom z WF-u wkręciłem się w ergometr wioślarski, a z czasem okazało się, że jest to świetna możliwość do resetu po zajęciach. A to, co najbardziej cenię na Uniwersytecie WSB Merito, to zdecydowanie atmosfera. Pomimo tak dużej liczby studentów, czuć tutaj kameralność i wsparcie siebie nawzajem. Po tych kilku latach mogę śmiało powiedzieć, że czuję się tutaj jak w domu.